Siemka! Dziś mam dla Was sneak peek nadchodzącej aktualizacji. Zmiany są już coraz bliżej, więc zapraszam do oglądania. Na pierwszym obrazku widzimy lawetę, co może oznaczać zupełnie nową pracę. Miejsce, w którym się znajduje, to Sławno, a te czerwone i niebieskie światła mogą wskazywać na nowy system AI botów, które tym razem będą poruszać się po centrum miasta. Tutaj ponownie mamy lawetę, tym razem z widocznymi zabrudzeniami na blachach, co sugeruje, że może być związana z mechaniką samochodową. Czyżby praca laweciarza wiązała się z naprawą pojazdów? Teraz coś dla fanów ciężarówek. Jeśli kiedykolwiek graliście w Polish Car Driving i przewoziliście kamień tirami, zauważycie, że Amax dodał tabliczkę u góry paki. To nowy szczegół, ale trochę dziwi fakt, że druga tabliczka poniżej nie została usunięta. Czy powinny być dwie? Na następnym obrazku widzimy ciężarówkę. Czy to oznacza, że Amax wprowadzi ciężarówki do PCD? Zastanawiające, prawda? Może to nowy typ pojazdu w nadchodzącej wersji. Kolejna grafika z lawetą pokazuje kierowcę, któremu zepsuła się Skoda i oczekuje na pomoc. To ostatecznie potwierdza, że nowa praca laweciarza faktycznie pojawi się w grze. Coś zupełnie nowego. Amax kilka dni temu udostępnił sneak peek nowego UI w sklepie samochodowym. Wygląda na to, że interfejs zostanie całkowicie zmieniony. Szkoda, że stare UI zostanie usunięte, bo miało swój klimat, ale zobaczymy, jak sprawdzi się nowe. Pojawi się też nowy mandat, tym razem za niezapalone światła. Nowa funkcja zapowiada się ciekawie i może wprowadzić więcej realizmu do gry. Na koniec mamy UI dotyczące kupowania nowych samochodów. Kolejna duża zmiana wizualna w grze. Dziękuję za uwagę. Na dziś to już wszystko. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.